Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Sandersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko! Piątek, godzina 20. Jadę na bazę. Wprawdzie Zeniu przyjechał dzisiaj z rana, ale jeszcze gdzieś tam był się ogarnąć, coś tam zakupy zrobić. Ja też coś robiłem i dopiero jadę do niego rozliczyć się. Zenek A z transportu przyjechał jakieś kurde 25 godzin wcześniej niż inni. Ale że ma płacone tygodniówkę, no to spieszy się na swój czas, że tak powiem. Jadę, rozliczę się z Zenkiem. Drugi wróci Grzesiek Foto. Trzeci powinien być chyba Gdańsk, jeżeli pojedzie tak jak trzeba, to Gdańsk albo Ślązak, zależy czy ile ma czasu Gdańsk, nie pamiętam. A na samym końcu tej stawki będzie jak zwykle Mister Stockholm. No ale co zrobić, kurwa. Za tydzień jedzie Zenek, jeszcze jedzie Foto, Stockholm, Patryk, a z transportu numer 1 i Gliwice. Także Zeniu jest, to nadrobi trochę tej stawki. Chociaż liczę też w tym rozdaniu na Gliwice, bo on już jeździ kurde dobrze. Nie ma ludzi, nie zadaje głupich pytań. Po prostu robi swoje. No i tyle. Pojeździłem dzisiaj trochę na moim nowym kładzie. Powiem wam, że trochę kurwa ciężko, nie? Znaczy wiedziałem, że nie umiem na tym jeździć jeszcze, bo jeździłem kiedyś na ścigaczach, ale to jeździłem Z 15 lat temu. Kurwa, jeszcze zamknięta brama. Ale na tym kładzie no trochę jest różnica, powiem wam, troszkę jest różnica, czekajcie. Troszkę się całkiem w ogóle inaczej jeździ. Muszę się nauczyć. No ja, Zenek, no jak, chłopie. Jeszcze Zenek był po akumulator dzisiaj kupił. Bo mi się akumulator rozwalił. Jak tam, Zenek, kontrola? Wstawaj, chłopie, wstawaj. Wskakuj do mnie, bo zimno. Tylko uważaj na ciapek, a możesz go puścić.
Gdzie tam?
No, wskakuj, no. Dobra, Zeniu, dziękuję za robotę, lecę, nie?
No, na razie. A co tam chłopaki kiedy? Dojadą jutro na rano?
Zenek był kiedyś taki ten, pokaż swoją twarz, nie chcesz widzieć mojej twarzy. Gdzie oni dojadą na rano, chłopie, to jest inna liga, kurwa, Zenek. Jest ekstraklasa, jest, kurwa, i są trampkarze młodsi. Co ja ci mam powiedzieć, no. Dwóch pierwszoligowców przyjedzie może, Grzesiek i Ślązak. Ślązak może doleci, wiesz, chociaż nie wiem, nie. Rano on ma zrzucić Legnicę rano, wiesz. Po drodze ma, o 9:00, to musi tam stać.
To ja mogę 2 tygodnie w tydzień ogarnąć.
To jest dobre. Dlatego ja myślę, czy byś ty na przykład nie robił 2 tygodnie w tydzień, a ci będę płacił za dwa, ty sobie jeden tydzień pojedziesz do domu wcześniej i chuj. To by było lepsze, nie? Nie no, 3 zenków, powiem wam panowie, 3 zenków i 2 lawety muszę sprzedać, bo mi niepotrzebnie stoją. Ty, Zenek, bo ty grubo wyglądasz, zamkniesz bramę? Czy zostawić otwartą?
Dobra, zamknę, no.
Będziesz jechała, powiedz mi, ty, to jutro przyjadę. Jadę se kładem pojeździć i potem przyskoczę. To się może skoczymy gdzieś.
Co, masz już blachy dokłada?
Nie mam blach, ale mam dokumenty. Ale mam już dokumenty i ubezpieczenie, wiesz, nie mam blachy fizycznie. No ale teraz coś to powiem, Matko Bosko, kurwa panie, tych kurwa Pakistańczyków tyle i ukradli, nie?
Co to się stanęło? Jeszcze 5 minut temu były.
Many boskie, stanąłem tam, a tam mi coś mi tam czarnego tutaj mrugło. Nie, jak chcesz to wiesz, to mam ubezpieczenie, mam to, no to co, no to nam najwyżej, wiesz, nie, bez ubezpieczenia bym nie jeździł, ale bez blachy, no to co, wypadła w terenie i już. Będę jechał na teren, pojeździć trochę, będę wracał, to zajrzę. To ci zadzwonię, pewnie będziesz jojka kupował, nie? <laughs>
Jutro? Jutro chyba nie.
Sobota. Sobota, dzień kota. Pamiętaj.
No, jakiś hotel ogarnąć muszę.
Jedziesz po jajko jutro, czy nie? A, bo co, jeszcze, a co, nie było nic?
Nie, pozajmowali wszystkie, które zawsze śmigałem.
Ten masz, Marriott masz w tym, Marriott masz w Katowicach. Tam ile, tam nie wiem, 7 stówek, kurwa, nie stać.
No jo. No, <laughs> to mi się opłaci.
<laughs> Wolałem w lawecie, chłopie. Przecież to masz zajebiście, kurwa.
Będę jechał cały tydzień, żeby 2 dni w hotelu pospać.
Security service masz pod kamerami, jesteś znany, tu jest zajebiście, chłopie. Kurwa, mucha nie siada. No może nie jest najsympatyczniejsza okolica, ale wiesz. Stacja szkoda, że do tej pory, nie?
No tak. Woda jest.
Nie, no po całym tygodniu to, kurde, fajnie trochę nogi przeprostować, nie?
No. Już czasem te kolano to tak się siedzi.
Chcesz to wpadaj, no nie mam pokoju gościnnego, ale to posiedzimy dzisiaj, Mike Tyson walczy, obejrzymy już. Na razie, trzymaj się, Zeniu, dzięki za robotę, pozdro. Zamknę, Zenek, zamknę!
Lecę do domu, może jeszcze zdążę przed tym, jak mały pójdzie spać. Nakłada, wpadnę potem. Na tą Pogorię. No, no. Na te piaski, nie na plażę, dalej na inną, wiesz? A powiedz mi, na inną, bo to jest inna Pogoria. Są cztery. Mówię, że są cztery Pogorie, wiesz? No, jadę na siema. Jadę na najnowszą, na czwartą, wiesz? Tylko przyjechałem po kawkę i to, patrzę, a ty tu sobie, kurde, szponci. Mówię, mały pozna, tata, laweta Boksera stoi.
O, cześć, piona.
Tak zrobisz, powiedz. Siema, powiedz, panie.
Nie mam co robić, to sobie siedzę i będę sprzątał.
Dzień dobry, a jedziesz? Masz ty hotel?
Co?
Masz hotel?
No wziąłem tam jakiś na dzisiaj.
Od 15. O, dzień dobry.
Dzień dobry, panie Dzerek. A gdzie zęby zgubiłeś?
Dostał strzała od taty. <laughs> Dwa zęby mój pan.
A, za słabo gardę trzymasz.
No, za samogardę, opie, uników nie robisz. <laughs> Kiedyś będziesz miał wspomnienia. Dobra, lecę. Wpadnę potem, zgadamy się. Na razie, pozdro. Tam jeszcze chłopaki jadą, wiesz? Jeszcze jadą chłopaki. No wiesz, nie mogą mieć wszystkiego, nie?
Do wieczora dojadę.
Foto w nocy zjechał, a w Ślązak się toczy.
Czy nocą polecieć, jak na sznurek wziąć, raz dwa by wróciłem.
Myślałem właśnie, wiesz, że Sztokholm nie wziął jednego samochodu i teraz nie wiadomo, czy drugi nie załaduje, nie?
Może wcale żadnego nie wziął?
No jednego wziął, nie?
A, ma jednego już.
Jednego, no już. Jest sobota, kurwa, 13, już.
No jeszcze po jednego jeździ.
Na razie.
Jak on jeździ?
Nie chce mi się komentować, nara. Jadę po... Byłem po kawkę i po... Jadę kurtkę może kupić nakłada. I Zenka spotkaliśmy. Jak czyścił lawetę, widziałeś? Jaki kierowca czyścił sobie lawetę w wolnej chwili, chłopie. Żeby nie jechać brudną za tydzień, wiesz? Za tydzień, no jutro. Na następny tydzień. Pracuje się. Ty, gdzie ta opona poszła? Temu też poszła, wiecie dlaczego? Nie, nie podpłynięcie.
Czy nie poszła, bo ją najechał na gulik.
Zajebus? A.
Bo gulik był ajchnięty, a mi wyskoczył na środek drogi i musiał odbić, kurwa, nie?
Aha, ty, ale jest jakaś opona? Bo trzeba by to, kurwa, Patryk będzie jechał.
Nie wiem. Nie patrzę.
Weź mu powiedz, żeby on to, kurwa, zrobił, bo wiesz, przyjedzie jutro, będzie miał niespodziankę, a Patryk zna tego rudego i to zrobi, chłopie. Bawiłem się na kładzie, powiem wam, nie takie proste, jak myślałem.
Bida jak chuj w tej Polsce. Tam kumpel na łódce, kurwa. Fajnie. Nie no, Gdańsk po tych filmach to jeździ jak zawodowiec, no. Zajął 6 miejsc parkingowych, ale pięknie wjechał, kurwa. Gdańsk wam powiem o numerze, jaki Gdańsk wymyślił, nie? Lekko miał ciężko, nie powiem, lekko miał ciężko, bo gościu mi dał 3 samochody z jednego miejsca w jedno miejsce, nie? Tam 200 km, żadne, żadne super pieniądze. Ale było ciężko, miał BT trójkę i ona była hybryda i ona była ciężka i do tego miał Q2 i jakiegoś tam, jakiegoś gówno, nie? No i spotkał kierowcę od górala, a wiecie jak kierowcę od górala, nie? Gorszych nikt nie widział. Spotkał jego i mówi, że możesz punkty dostać za wagę. I wiecie co Gdańsk wymyślił, kurwa, słuchajcie tego, nie? Gdańsk mówi, ty, bagi mnie zatrzymały, powiedziałem mi. Pięknie stanąłeś, odpowiadam twoją historię, jak kitowałeś mnie. I opowiada mi, bagi mnie zatrzymały i powiedzieli, nie możesz jechać dalej, przeładuj się, ale nie dajemy ci mandatu, nie? <laughs> Wiecie co to znaczy, nie? Że kupę miał w majtach, bał się jechać, to wymyślił, że go bagi jebli, ale mu nie dali mandatu, nie? <laughs> Ale myślę, że najważniejsze, że jeszcze trzyma fasę, myśli, że ja w to wierzę, nie? On jest z Gdańska, to tam są kity bardzo, wiecie, tam kiciarzy jest dużo, nie będę to mówił nazwiska, nie? Ale chociażby jeden już skakał przez most, okazało się, że go nie było w ogóle, no i tak dalej, nie? Także paliwo po 5,19 to wszystko jest z jego okolic, także wiecie, to trzeba go mieć na uwadze, nie? Zaraz się pośmieję z niego. Opowiadałem tą fantastyczną historię, jaką żeś opowiedział, że cię bagi zatrzymały i powiedziały, że proszę pana, pan jest z Polski, lubimy Polaków, bo premierem jest nasz człowiek, nie może pan jechać, ale żeś kit wymyślił, chłopie, kupa w majtach była, nie? Ja się zobacz, ty się, czego ty się boisz?
No naprawdę. Co?
Że mandat dostanę ja? Ty się bardzo boisz o mnie, dzień to mi się podoba, szacun, kurwa.
Kurwa, wszystkiego się, wiesz, pierwsza kontrola, chłopie.
Tą żeś rozjebał, tak?
Ta się, no, zesrała.
Sama zepsuła, no wiadomo, jechałeś i się zepsuła, nie?
No.
Patrzysz, jak ty opon nie ma, no może jakiś ty, może jakiś...
Nie, wiesz co? Za szybko jechałem.
Nie, no co ty, a to co to jest? A ta jest ta dzień wcześniej, coś po cegłówkach wjeżdżał.
A ta jest ta wtedy po brukarzu. Po brukarzu.
Fajnie, no i to mi się podoba. Nie, taki, miałem tu jednego kierowcę z Gdańska, uciekł. Z Gdańska, mówię, że z Gdańska mieszka we wsi jakiejś, nie? Ostrzykowice czy kurwa coś tam.
Nie, przodkowo, tak?
Przodkowo, no.
30 km dalej.
A wiesz, że ja tam byłem w Przodkowie kiedyś, przejeżdżałem na walkę, jechałem z twoim kuzynem i mówię, no, i mówię, kurwa, przejadę tam, nie?
A no to ta, to są te rejony.
I mówię, przejadę tam, ale mówię, ta walka jest w telewizji, muszę na niej być. Jak ja tam przyjadę, to ja już nie wrócę, bo mnie zatrzymają. Mówię, dobra, nie jadę. Chłopie, przejeżdżałem przez tą wioskę, nie?
Mówię, stanę zaraz i go poszukam, ale tam...
No i to była ta, nie? Bo wtedy ten mi dał, jak to się nazywa, Piotrek dał mi tą.
Musicie pompować koło. Ja gadałem z Jasiem na ten temat. Mówię, Jasiu, słuchaj, Jasiu mi
Chodź, ja ci pokażę pompować koło. Ja ci pokażę pompować koło.
mówi tak, ty, chłopie, odkąd jeżdżę sam, nie?
Te są dobre jeszcze, ale tam jak są łyse.
Odkąd jeżdżę sam, no to mówi, tu w ogóle żadnych opon nie mam, żadnych kół nie łapę. Ja mówię, no u mnie też nie, mówi, bo to trzeba pompować, Michael, jak nie pompują, zobaczę, będą strzelały koła. Jedno ty, jedno Ślązak. Ale patrz, jak są koła łyse, nie?
Nie. Wiesz?
Patrz, jak są łyse na tym, to ja nie mam, ja nie chodzę tutaj, wiesz o co chodzi, ja to się zajmuję tym.
Nie, ja ci powiem.
Na przykład siedzę w domu i na przykład, patrz, ja ci powiem tak, siedzę w domu i myślę, gdzie się napić kawki.
Ja Sztokholma zrąbałem. Mówię, czemu ty Michaelowi nie mówiłeś?
Rozumiesz? Takie mam pomysły rano. Na przykład mówię, o kawka, jadę sobie do parku na kawkę, przyjeżdżam, moja się przygotowuje, jadę sobie do Starbucksa. Takie mam problemy życiowe. Chłopie, ale wy to musicie sprawdzać.
Nie, wiesz, czym jedziesz szybciej, ja to trochę tam rozkminiałem.
I mu od razu mi pompa. Michael, 3 opony kupić, 3 opony kupić. No.
Jak czym jedziesz szybciej, tym szybciej się kręci koło, nie? I czym szybciej się kręci koło, tym bardziej się nagrzewa.
<laughs> Nie, wiesz co, no pewnie tak, no trochę tak, ale słuchaj,
A wiesz, jakie tam były góry?
muszą być dopompowane i nie wolno kręcić na, kurwa, na, wiesz, na postoju, na załadowanym.
Słuchaj. Ale to było, nawet nie poczułem. Tylko zobaczyłem, że mi koło wyprzedza.
Ja wiem, chłopie, przecież ja raz jadę i też migają mi, mówię, o kurwa, wszyscy mnie znają, siema, siema, gościu mi mówię, chłopie, siemano, siemano, z tyłu mi światło, mówię, ty, coś jest nie tak. Jedzie Patryk, ostatnio w trasie, jedzie Patryk za mną, zajebany byłem, kurde, wiesz, nadwyżka towaru pewnie z 1,5 tony, nie? I Patryk jedzie za mną, nie? Mówię, Patryk, wszystko okej u mnie? Nie, no spoko, jedziesz, jedziesz. Ja mówię, dobra, no i odjechałem w prawo, a on jechał prosto, nie? Jechaliśmy razem 2 dni, pojechał prosto, ja w prawo. Ty, skręcam, zakręt bierę w prawo, no to widziałem oponę, że wie, że iskry lecą. Człowieku, ja staję, a tam w ogóle nawet tylko felga się tak kręciła, jak na tych kołpakach, że się kręcą, jak stoisz.
No to tak samo było. No.
No i mówi, ja mówię, ty Patryk nie widziałeś? Nie widziałem nic.
Ta resztka opony to mnie wyprzedziła.
No ja wiem. Pierwszy raz powiem ci, jak mi się tak stało, to trochę się wydygałem, nie? Bo mówię, kurde, wiesz, no trochę się...
Ja mówię, coś się tam jakby się coś paliło, patrzę, a nagle mnie wyprzedza opona, nie?
No. Pierwszy raz się wydygałem, ale potem już to znałem ten temat. Nie, trzeba sprawdzać koła, chłopie, bo to kurwa pompować je. Przerąbane. I to wiesz, jak mi nie zgłosicie, że trzeba kupić, to ja nawet nie wiem, chłopie. Tu są ze 4, tam gdzieś są, wiesz.
Ja Sztokholma zrąbałem, nie? I mówię do niego, czemu Michaelowi nie powiedziałeś, że to są cztery, kurde, łyse opony, nie?
No, a Sztokholm?
A Sztokholm, nie, no ja mówiłem, on kupił, ale Ślązak wziął, Zenek wziął i nagle tylko jedna.
Tak, ja kupiłem 5 opon, kupiłem 6 opon, kupiłem 6 opon i dwie tam zostały, to każdy se pobrał i Sztokholm bidny chciał opony i w końcu kurwa Sztokholm nie miał.
I tylko jedna została.
I ty pojechałeś tą przyczepką, tak to było. I ty pojechałeś tą przyczepką, jedną rozjebałeś,
No jedna opona jest ta.
Wulkan?
Welczysty, czyli ten DiCaprio, a drugą, chłopie, teraz rozjebałeś.
DiCaprio?
No dobra, to po 300 ci odejmę, nie? No spokojnie. I felga 200. O kurwa.
A właśnie, już musiał pomyśleć, żeby takie felgi, może kurde z dwie używki leżały na bazie.
Nie, muszę kupić, wiesz co, akurat ostatnio pisałem z Hiszpanem, bo on robi na wulkanizacji. Jest wulkanizatorem, ale ma fason i udaje, że to jego, wiesz.
Aha.
A jego kumple mi piszą, że dostał robotę, nie? On jest kurwa mistrzem, nie? On jest mistrzem, nie? Wozi ludzi na lotnisko i założy sobie czarną koszulę i mówi, że sobie samochód kupił. Ja mówię, chłopie, kurwa, szef cię zobaczy, cię zajebie, mówię, weź, wracaj. No, ale ogólnie Roy jest wulkanizatorem i mówi, że ma taką, tylko mi się nie chce przysłać.
A wiesz co, i tam tą lampę byś musiał, elektryk by musiał ogarnąć.
Którą lampę?
Tą prawą od konia. Tam jest dyskoteka, a tam nie wiadomo co chodzi.
Pana Jack. Bo to, ale wiesz, bo to jest po to, żeby przykuć, ty nie wiesz takie szczegóły, żeby przykuć uwagę policji.
Ja się... Tylko się boję.
I oni wtedy wchodzą i dają ci mandat za lampę, a nie za resztę.
A wiesz jak bagi zrobiło?
No.
Jadą, normalnie zapieprzają, minęli przyczepkę, zobaczyli betę, hebel i zaczęli oglądać.
No.
<laughs> I przede mną,
Elo, ja mówię wam, zróbmy napisy, napis na magnes. No engine.
ej, słuchaj,
I przykleja, że nie ma silnika. I wtedy mówi, patrz, przeładowany. Ej, nie ma silnika, dobra, spoko.
i wjechali przede mną, Witofolgem.
Mówię wam. To kity walisz na bank.
No jak, naprawdę, nie?
Da, z Gdańska, chłopie, to ty się pomylisz, naprawdę powiem.
A ja mówię do niego, on mówi, że to hybryda. Ja mówię, jak hybryda? Przecież to benzyna, nie?
Matko Bosko, no jaka hybryda.
I on tam mówi, a mam, mogę ci kartkę pokazać. Wziął, wyciągnął kartkę, a i pierwsze pytanie, szef czy kierowca? Ja mówię, kierowca.
No zawsze na szefa mów, panie szef, chuj, wyjebie mnie z roboty. Ja zawsze mówię, dajcie, no, macie coś do jedzenia? Oni czemu? Ja mówię, no bo wszystko mi na mandat pójdzie.
<laughs>
Mówi, to ci zostawię 20, ja mówię, ja jestem bardzo drogo się żywię.
Ja on powiedział tak, zakaz dalszej jazdy albo mandat. Ja mówię, zakaz dalszej jazdy.
Nie, to jak tak było i przypadkowo nie mówisz prawdy, to elegancko to się zachowali.
I najpierw ze Ślązakiem gadałem wtedy, nie?
Zachowali się, wiesz, zachowali się, no mówił.
Gadałem ze Ślązakiem i mówię, Ślązak, kurwa, rozłączy się, kupię. <laughs> Bagi nie było.
Nie, nie, jakby bagi to by był problem, nie?
Ej, naprawdę. I na plecach mieli balm, nie?
No to...
Te, jak się mówi, te kamizelki.
Bo oni z Palmy de Majorki wracali, dlatego mieli palmę.
Nie, oni dostali telefon i pewnie mieli coś ważniejszego niż...
Niż twoje mandaty na 500. Porządeczek, no i to mi się podoba! Nagramy, żeby twoja sprawdziła. Mówi, nie, ty dbasz, powiem ci o porządek, jak jedziesz.
Ej.
Ja też mam syf, nie aż taki, wiadomo, nie aż taki, ale ty trzeci miesiąc jesteś, nie?
Chłopie, ja mam, słuchaj, ja mam cały...
Chłopie, u Ślązaka jest tak, koszyk, worek na zmianę, człowieku wszystko, tak, no widzę, no ty tu masz jeden świetnik, widzę, nie?
Ja mam śmietniczek pomiędzy, chłopie, same chusteczki tam są.
Przechuj, nie, no taki. Fajna zabawa. Słuchajcie, pośmiejmy się z Gdańska, pośmiejmy się. Ty Gdańsk!
Powiem ci tak, jakbym nie otwierał kanału, nie, to by mi się nie znali. I bym miał kurwa święty spokój. <laughs> Nara. Dziękuję za robotę, nara. Nara. Godzina 22:30 w sobotę. Wiecie, kto jeszcze nie przyjechał? As wywiadu zwany Sztokholmem. Jeszcze jedzie, nie? Jest koło Brna. A że mu kurwa zejdzie, nie? Lecę, jest ciapuj ze mną. Cześć, kumplo. No, widać cię troszkę. Lecimy na chatę. Niedzielny poranek. Idziemy z moim wspólnikiem na bazę. Kawkę pijesz? Bo Patryk 3 cukru bierze, a pan Sztokholm bierze 3 albo 4. Chcesz też kawkę?
Nie, ja tylko jakiś soczek i mambę.
Jaką mambę? Puszczam to mamie zaraz i wszystkie się dowią o mambie twojej.
Normalną mambę.
Nie ma mamby tam już. Uśmiechnij się. <laughs>
Mamba to może być tutaj, w tym stole, patrz.
Jak nie dasz mamby, to dostajesz strzała, tak?
No.
No, koleżko.
Ale prosto w jajka.
Nie wolno w jajka bić. W jajka to biją albatrosy, gejosy, albatrosy albo dziewczyny. My nie bijemy. Non stop. Walka. Ile słodzisz, Patryk? 4. Ale słodzisz. Nie, nie. Chyba. Nowe pasy, kurde, z atestem, gdyż Niemcy są zawsze dla nas pomocni. Czekaj, jeszcze mam te kliny dla was, wiesz? Patryk, co robisz? Aha, to, no dobra, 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 dzięki, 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 dzięki. Aha, tam mam, dobra. Tu masz semerki, tu masz te pasy i rękawiczki, Sztokholm. I kliny mam jeszcze. Kliny z atestem. Ja wam powiem, gdzie jest problem z wami, z waszą jazdą, nie? Jeździliście w firmie, gdzie non stop się mówiło tu kontrolę, tu coś, wiesz, o co chodzi? Chłopie, wsiadasz, już to tłumaczyłem Gdańskowi i jedziesz z przyjemnością, chłopie. Ja to jadę, tak jak my razem jechali, pamiętasz? To ino myślę, gdzie tu se stanąć, żeby się fajnie wypozować, gdzie tu kawkę wypić, gdzie jest dobre miejsce, a nie myślę, chłopie, co ja mam na sobie, kurde. Proszę, to jest tylko u Ślązaka w lawecie takie klucze, znaczy w sensie takie poukładane.
To jest trochę roboty, no dlatego mówię ci, że ty tego nie zrobisz. Dałem ci te kółko. Dałem ci te kółko, ale wiesz co, no wątpię, żebyś ty to zmienił. Najlepiej to wiesz co zrób. Zostaw je u Ślązaka w przyczepie, w lawecie i powiedz mu, ty Ślązak, no kurde, nie wiem kiedy, nie wiem kiedy. I on ci wymieni. On sobie wymieni. Synuś, kochany, nie zimno ci? Przerwy trochę?
Nie.
Dobra. Gdańsk jechał, nie? A z Jasiem dopiero co gadałem i mówi, z Jasiem dopiero co gadałem i Jasio mówi, pompują opony, bo ja jak jeżdżę teraz, to mi nie strzelają. Mówię, człowieku, u mnie nie strzelają. Jeb, trzy poszły od razu, nie? Jedna, druga, trzecia. Dziękuję, thank you very much. Chłopie, po co ty to myjesz, jak to mył ten? Kulawy to mył. On ostatnio na drugi dzień jeden sobie został i tylko mył. W środek, on, wiesz, głównie środek samochodu dba, nie? Żeby nie było, mówi, nie lubi lipy, wiesz.
To ja kierowca musi mieć czysto, nie?
No nie, on nie lubi lipy, kulawy to wiesz. Ja mówię, po co on to myje, jak kulawy ostatnio siedział i mył, nie? Matko bosko. Ty, kupię ten amelinium. Czy jak to się nazywa?
No ale to spoko. Pasy w bek, kupię szczotę i podjadę. Na zajeździe tam jest ten, nie? Kurwa, błyszczeć.
Najlepiej. Albo wiecie co zróbcie? Chłopie, jak jedziesz na Zgorzelec, najlepiej jak teraz jedziesz, bo dzisiaj jedziesz. Jak jedziesz na Zgorzelec, to są tam są po drodze myjnie dla tirów. Tylko mi się nigdy nie chciało wjechać, bo trzeba pasy odpiąć i mi się nie chciało. Wjedziesz na myjnie na tiry i weź. Oni ci za 250 myją. Weź fakturę już. No to oni myją, kurwa, chłopie. Oni na tip-top, bo wiesz, oni mają te wszystkie płyny. Wjeżdżaj już, nawet się nie pytaj. Weź tylko fakturę, nie? Patrykowi nawet nie mówię o takich głupotach, bo jemu to się nie chce, nie ma czasu, nie? Wiesz, o co chodzi, Patryk? Ja byś chciał, tylko Ślązaka jest akurat 300, ale ja byś chciał, jak jedziesz na Zgorzelec, to możesz sobie wjechać na myjnię dla tirów. I oni to umyją tym. To ile to ze 300? Wiesz, akurat Ślązaka jest 300, ale Zenek to jest zajechany jak Trump kila kiluka, jemu powiem, chłopie. Jemu powiem. No i Zenkowi powiem, żeby tak, już mu się nagrywam właśnie, wiesz? Żeby pojechał, wiesz, oni mu popryskają tym do amylinium. Nie? Przyczepkę ma zajechaną trochę, ci powiem. Patrz sam, nie? Troszkę ma przykurzoną. Nagrywam mu się. Chłopie, ja nawet tego nie zapinam do niego. Co ja mam z tymi chłopakami? To jest masakra. Kupiłem kliny i złe kupiłem kliny. Muszę je oddać. Mam nadzieję, że mi je przyjmą, ale nie jestem pewien. Mały nie chce iść, bo buduje z cegiełek. Coś tam sobie buduje.
Masz wszystko, nie? Potrzebujesz coś?
Jakbyś mi coś tam... Dziękuję.
Tam masz na ten, nie? Na...
Mam na to.
No!
Pójdziesz tam ja tam niesiesz?
Ci podnieść ci to? Dach, żeby był?
Nada.
No jasne. Którą stronę ci wziąć?
I co?
No to dawaj.
Taka czy jest?
No. No dawaj ze mną, no. Samemu się dachy nie robi, tylko z pomocnikiem. No. Przełożymy tak. O. No i pięknie zrobiłeś. I dla kogo to jest dom? Dla jaszczurki czy dla kogo?
Nie wiem. Bardziej wygląda jak ta psa.
Dla psa buda, tak? No powiem ci, trochę buda dla psa, no. Na pewno właściciel tej się ucieszy. A to nie ty nabrudziłeś? Czy ty? No to Michałek. Synuś. Trzeba to ładnie posprzątać. Masz wszystko, nie, Patryk? Pochytane, co?
Odbił.
Odebrał?
Odbił.
Odbił? Aha. Może.
No zaraz będę dzwonił do niego cały czas.
Ale podjedź tam od razu, chłopie.
No, zaraz tak zrobię, nie?
Ta, dobra. To nara.
To się później zgadamy, nie?
Ta. Narka, narka na łączach. Wyślę ci dane, gdzie lecisz, nie?
Dobra.
W końcu zamknij albo
Nara, nara Sztokholm, dzięki.
A oni jeszcze tutaj zostają?
Zaraz zostają, bo jadą jeszcze, wiesz? Jeszcze coś tam ogarniają tematy, wiesz? A my jedziemy dalej. Po ciężkiej pracy czas na relaks. Pykam sobie kawkę. 12. Jadę do domu, odwiozłem małego, bo muszę gdzieś tam jeszcze podjechać po kasę. Odwiozłem małego, żeby ze mną nie jeździł, nie plątał się. I tyle na dzisiaj z roboty. Jutro jadę do anestezjologa rano, gdyż mam badania przed operacją na kolano. Muszę zrobić wiązadło i łękotkę. Za tydzień, za kolejny tydzień. Także jakby za 2 tygodnie nie było filmu, to znaczy, że nie obudziłem się. Wspominajcie mi od pierwszego odcinka, w takim bądź razie. Pozdrawiam.